W ubiegłym tygodniu w siedzibie P Z P S odbyło się losowanie grup turnieju finałowego Mistrzostw Polski Juniorów, który odbędzie się w dniach drugiego szóstego kwietnia w Bydgoszczy. E K S Skra Bełchatów trafiła do grupy B, w której zagra z Treflem Gdańsk, Tempo dwadzieścia pięć Olsztyn i gospodarzem turnieju Chemikiem Bydgoszcz. Pierwszym rywalem Skry będzie Olsztyn, później mecz z Gdańskiem, a na końcu z gospodarzami.
Będziemy się starać, no wiadomo, no mam nadzieję, że, że jeżeli ma przyjść kryzys w naszym zespole, niech to będzie pierwszy mecz, czy mecz, który gdzieś tam nie, nie układa nas w niższej stawce tabeli. No mówię, myślę, że chłopcy staną na wysokości zadania i, i wiem tylko z doświadczenia, że już te ostatnie mecze są na, na oparach w wysiłku i, i wytrzymałości psychicznej niż, niż na umiejętnościach, bo te umiejętności wiadomo przy, gdzieś się zmniejszają, jeżeli chodzi o, o wysiłek fizyczny. Myślę, że tutaj główną rolę będzie odgrywało dobry sen po każdym meczu, jakiś odpoczynek, jak, jakiś tam w ich wykonaniu, ja to się śmieję, gry internetowe, żeby troszkę tą głowę oczyścić z tych meczów. No i oczywiście będziemy się przygotować z kolegą, trenerem Radkiem do następnych meczy, żeby jak najlepiej chłopcom przedstawić plusy i minusy zespołów przeciwnych.
W grupie A zagrają A K S Resovia Rzeszów, T S Volley Rybnik, Jastrzębski Węgiel i A Z S U W M Olsztyn. Dwie najlepsze drużyny z obu grup awansują dalej.